Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojego wyzwania Słodko Gorzkie Życie. Witam się z Wami w kasie i dopiero teraz zauważyłam, słuchajcie, że ja tutaj mam jeszcze tło jesienne. Będę musiała sobie to zmienić, bo już słuchajcie, u mnie to już chyba prawie po zimie, przynajmniej mam taką nadzieję, bo już pięknie słoneczko świeci. Dzisiaj ma być 12 stopni, jak nagrywam w poniedziałek. W niedzielę było nawet 15, także no słuchajcie, mam nadzieję, że wiosna tutaj przyjdzie wielkimi krokami i że słuchajcie, następne tło, jakie tutaj będę miała w kasie, to będzie wiosna, wiosna, wiosna i będzie i w kasie, i w życiu takim naszym normalnym. Także dlaczego jesteśmy tutaj? Słuchajcie, ponieważ przebrałam naszych simów, no i naszą Zoję ogarnęłam, bo ona miała urodzinki. I tak, pokażę Wam najpierw Zoe. Ona ma niedługo urodziny, więc starałam się już ją ubrać, tak wiecie, bez jakichś zbędnych dekoltów i takich innych różnych rzeczy. Także tutaj drugi strój ma taki, coś takiego. Ta koszula jest z najnowszych akcesorii. Trzeci strój ma coś takiego. Oni chyba mają jesień teraz, bo ja ją tak ciepło poubierałam. Tutaj też góra jest z gry. Dobra, czy ja jej tutaj coś zmieniałam? Ja jej tutaj nie zmieniałam pozostałych stroi. Jeżeli chodzi o Harry'ego, o naszego dziadulka, to czy ja mu udałam? Nie, ja go nawet nie przebrałam, słuchajcie, ale ja jestem okropna. Przebrałam tylko Zoe i tyle. Pousuwam mu te stroje, gdzie ma krótkie spodnie, no. Czyli on, słuchajcie, <laughs> stoi w jednej bluzie bidulek. No cóż, ja sobie <laughs> go chyba ogarnę na kolejny odcinek. Ja się tutaj tak najbardziej zajęłam Zoją, słuchajcie, tym naszym małym okruszkiem. Tak ona wygląda, zobaczcie, zobaczcie, jaka ładna dziewczynka i w ogóle mam takie ładne włoski dla dziewczynek. Ja wiem, słuchajcie, że ona toddlerem długo, długo nie będzie, bo będzie ten odcinek i kolejny, ale ja się nie mogłam powstrzymać. Ja mam takie ładne włoski dla tych dzieci, sama nie wiem w sumie skąd. Taki dałam jej swetereczek, spodnie, buciki. No i zobaczcie, tutaj jaka pannica, taka o. No i tak tutaj się prezentuje. Trzeci strój ma taką sukienkę i taki kucyk. Zobaczcie, jakie te włosy są super. Na wizytowy dałam jej sukienkę. Zobaczcie, te włoski z tymi spineczkami też mega, mega ładnie. Ona pewnie nawet tego nie założy, ale ja się nie mogłam, słuchajcie, powstrzymać. Do spania jej dałam taką piżamkę, warkoczyki, zobaczcie, dwie różne skarpetki i smoczek z babeczką. Na przyjęcie jej widzę, że nic nie dawałam, do pływania też nie, na gorącą pogodę i dałam coś takiego, zobaczcie, jakie kitajce. No i na zimną pogodę ma płaszczyk i czopkę. Tak, a jeszcze wiecie co? Przyjrzyjmy się tym naszym pieskom, bo ja nawet ich tutaj, ojejku, łatek, no łatek, masz łatki, pasuje, takie kropeczki jak dalmatyńczyk, no po mamusi? Tak, po mamusi, a ty jesteś taki dostojny, taki, Betty, dostojna, ohoho. No i nasz Chucky i nasza Beza. I ja ci to zdejmę, bo ja to już miałam zdjąć dawno tak naprawdę i nie zrobiłam tego. Ty masz jakąś dziwną tą obrożę, też ci ją zdejmę. O, chyba że jakąś ładniejszą ci dam, tak.
Czaki, chyba że chcesz taką muchę. Nie, dam mu, słuchajcie, taką normalną, zwykłą obrożę, żeby miał sobie. Okej, i przejdziemy sobie do gry. Jakie plany na dzisiaj? Ja bym chciała dzisiaj z Zoe iść do pracy. Ona zaraz zaczyna tą pracę tak naprawdę. Jest trochę nieogarnięta po nocy i nie zdążymy się tak do końca ogarnąć, ale chciałabym chociaż, żeby ona chociaż troszkę coś sobie zjadła. No chciałabym, słuchajcie, w tej karierze iść, tak, mamy jesień, iść z nią jak najwyżej. Kurczę, nie, myślę, że tutaj higiena będzie musiała, szybki prysznic. A ty, czy ty idziesz dzisiaj do pracy? Tak, idziesz za 6 godzin, więc słuchajcie, mała będzie musiała iść do żłobka. Weź tutaj choć troszkę się nią zajmij. Wstań. Baw się z nią, a my się tutaj z Zoe wybierzemy do pracy. No chciałabym tutaj jak najdalej, no tym bardziej, że słuchajcie, pieniądze są nam potrzebne. Zobaczcie, ja tutaj zrobiłam taki prowizoryczny pokoik Zoe, no i tutaj praktycznie nic nie ma. Dobrze, że nam chociaż starczyło na łóżeczko i na to, żeby jej pomalować ściany, słuchajcie, także no hajs tutaj bardzo nam się przyda, więc chciałabym w pracy jak najlepiej, żeby nam dzisiaj poszło. Nawet jakbyśmy wyleczyli tych dwóch pacjentów, to może, słuchajcie, weź się wysikaj, zjesz najwyżej w pracy. Może by nam się udało awans zdobyć. Czy ty zrobiłeś kupę tutaj na schodach? Siku. Aj, kurczę, musisz. Nie pij wody z kałuży. No, a Harry zawiezie Zoję po prostu do żłobka, jak będzie jechał do pracy. Dobra, okej. Już ochrzaniłaś tego psa? Tak, dołączamy. Dobra, jesteśmy w pracy. Ja ją tutaj przebiorę, słuchajcie, w ten strój, który ja dla niej zrobiłam. Ta już idzie oczywiście żreć. No ale dobra, no musiałabyś zjeść, ja wiem, kochana, musisz sobie zjeść. Wróciłaś po ciąży, po porodzie do pracy. Kup przekąskę, weź może kanapka z bekonem. Weź sobie to szybko zjesz, bo tylko w sumie jesteś głodna, więc ja ją tutaj przyspieszę na trójkę. Tak myślałam, wiecie co, żeby gdzieś z nimi wyjechać, może do Granitowych Kaskad albo do Sulani, ale wiecie co, zrobimy to chyba jak mała już będzie takim dzieckiem szkolnym, żeby tego toddlera wszędzie za sobą nie ciągnąć, no bo nie mamy z kim zostawić, słuchajcie, nie mamy babci, nie mamy dziadka, a wiecie, ciotki też mają swoje życie. Tutaj jest pani Sofia i pani Jane. Więc tutaj i jeszcze tam jakaś pani jest, więc tam się do nich, słuchajcie, przejdziemy zaraz. Mamy zdiagnozować pacjentów. Dobrze, chodźmy tutaj do tej pani. Zbadamy pacjenta. Mamy zajrzeć do oczu. Czy ty się już najadłaś? No tak troszkę. Weź już skończ, dobra? I możemy pobrać próbkę. Wątpię, że nam się to uda, chyba że będziemy, słuchajcie, strzelać. Pobierz próbkę tkanki, że będziemy zgadywać, co jej jest. Na razie, słuchajcie, nic po niej nie widać. No będziemy obserwować.
Oj, chyba jej się, słuchajcie, kręci w głowie. Pobawimy się tutaj troszkę w lekarza. Mamy prześwietlić ciało, dobra. Mamy jakąś tam próbkę. I co? Poczekaj, poczekaj, rozmawiaj tutaj z panią. Co ty tak stoisz? Co ty robisz? Rób brzuszki. No ale to jakieś pozę <laughs> widzę, mam wgraną. Weź, ej, rozmawiaj z panią. No to ładne brzuszki ci powiem, ładne. No pięknie pozujesz, tak. Ekstra, Zoe, no. Ej. Zojaczek, resetuj się. O, patrzcie, coś się ten... Skierowanie. Podaj pacjenta na badanie na bieżni. No dobra. Idziemy za nimi. Słuchajcie, ja sobie tutaj jeszcze, jak mi się uda, chciałabym kliknąć na tą naszą pacjentkę i zobaczyć przyzwoita diagnoza, brak choroby albo spuchnięta głowa. Musielibyśmy więcej tutaj ją poleczyć. Ktoś dzwoni. No nie, nie, nie jedziemy dzisiaj. Nie, dzisiaj zostajemy w szpitalu, sorry. Musimy tutaj zrobić to, żeby dostać awans. I co? Czy już mamy coś bardziej? Przyzwoita diagnoza? No nie, zbadaj pacjenta. Okej, wiesz co? Idź, czy ona tam wróci? Tutaj sobie... Nie, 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 nie ćwicz analizowanie, tylko analizuj tutaj pani próbkę. No i nie wiem, i słuchajcie, ona mi w ogóle, kurczę, no w sumie wygląda, nie wygląda mi na chorą, ale może takie się kręciło w tej głowie, no to ona może ma coś tam, jakieś zawroty, czy coś, bo tam była spuchnięta głowa. Nie umiesz sama wrócić do łóżka? Boże, trzeba po nią tam leźć teraz. Tutaj pani Sofia jest jeszcze chora. Ale pani Sofia ma jakieś tutaj, ja widzę, czerwone polika. Zobaczcie, czy ona ma taki make-up, czy ona... Ona też nie wygląda na chorą, kurde, ej. Ściemniają tu. Ściemniają, L4 chcą. Dalej. Chodź tutaj jeszcze z tobą porozmawiamy. Rozmawiaj. O, Zoe, kichłaś? Zmierz jej temperaturę. No, zajrzyj do oczu znowu. Do uszu. A to jest do oczu. Łe, to może wtedy coś źle zrobiłam, kurczę, blaszka. Nie wiem, słuchajcie, czy ona ma tą chorobę, czy jej nie ma. O, dostaliśmy <laughs> tantiem poza tą jego książkę. No nie mogę do oczu. To u innej pani. Dobra, przyzwoita diagnoza. Zróbmy, że ma spuchniętą głowę. Zróbmy, zobaczymy.
No i teraz weź, damy jej jakiś ten syrop czy coś. Lecz pacjenta, lecz spuchnie... O, zastrzyk dostanie. Co mamy? Pchli targ? No nie, niestety. O, Festiwal Młodości. I co? Nieskuteczne. Uj. Prowadź badania, aby... Oj, zasnęła. O kurde, blaszka. Dobra, idziemy dalej. To nie my. Co złego to nie my. Zbadaj pacjenta, zajrzyj do oczu. <laughs> Kurde, nie wyszło nam. No nie wyszło nam. O, pani ma temperaturę chyba.
Big Ventoy?
Pokaż. No, ona ma chyba... A jakie tu mamy w ogóle teraz? Potrzeba więcej badań. Dobra, zbadaj pacjenta, prześwietl... Aha, to musi być na tym rentgenowskim. Idź z nią tam. Diagnozuj schorzenie. No nie, nie możemy jeszcze. No niestety. Kurczę, chyba nam się to nie uda, słuchajcie, ale chociaż niech jedną osobę wyleczy, to na następny dzień byśmy wyleczyli kolejną. Harry idzie do pracy. Dobra, Harry, wiesz co? Pracuj ciężko, bo to jest początek, więc nie będziesz miał trudno, żeby... A nie przeczytałeś książki, nie przeczytałeś, żeby to ogarnąć. To jest pierwszy dzień w pracy jego, bo ostatnio chyba brał wolne z tego, co ja kojarzę, bo były chyba... A ona się tam uczy w tym żłobku mała na szybkości wszystkiego. Dobra. Niech się uczy, niech się uczy. Do uszu. Musimy zarejestrować wyniki, ale to czekajcie, bo ja chcę zobaczyć tutaj, czy możemy już jakąś diagnozę postawić. Przyzwoita diagnoza. Potrójna groźba. Kurczę, zbadaj pacjenta. Dobra, weźmy potrójna groźba. <laughs> Nie wiem, co to znaczy w ogóle. No weź ją tutaj. Halo, potrójna groźba.
Uh-huh.
Dobra, zobaczymy, czy nam się uda. I teraz podamy lek. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy... O Jezus, operacja to jest? Ja pierdzielę, jak nam się, słuchajcie, okaże, że to nie jest to, to jesteśmy okropnymi lekarzami. No na bank się okaże, że to nie to, nie? Jestem, słuchajcie, pewna. Nie operujemy babkę, nie, pewnie niepotrzebnie. Leczenie nie <laughs> powiodło się, ja pierdzielę. O nie! O nie! Jerunie. <laughs> Ja, słuchajcie, nie wierzę w to, nie? Idziemy teraz do tej... Weź, pobierz próbkę tkanki. No, super po prostu. Czy nam tutaj się... Tak, zobaczcie, jak nam się to schrzaniło tutaj. O Matko Boska. Zbadaj ją, zajrzyj do uszu. Kurczaki.
Vladikoy?
Zmierz temperaturę. Trzeba więcej badań. No dobra, robię, robię. Zbadaj. <laughs> Ale zbiedziła mnie. Dostępne diagnozy są. Dobra, jakieś są. Ona Emily wygląda też na chorą, totalnie. O matko. No nie, za mało mamy. Słuchajcie, rozmawiaj o ogólnym stanie zdrowia. Strasznie dużo jest opcji do wybrania. Przez to, że ja chyba tak schrzaniłam wcześniej, wiecie? Skierowanie, weź ją na tą bieżnię, daj. Chociaż my zaraz skończymy dzień w pracy. Ona jest strasznie spięta. O Boże. Kobieta włosy straciła na bieżni. No tak, jesteśmy przecież w pracy. O co wam chodzi? Nie wiem, czy zgadywać, słuchajcie, czy nie zgadywać. Weź ją na tą kozetkę. Nie chciałabym, słuchajcie, przedłużać. Mamy dzieci w domu, trzeba trochę posiedzieć w domku. Idźcie, dziewczyny, idźcie. Czy już mamy troszkę mniej? Nie. Dobra, słuchajcie, zgaduję. Gwiazdy przed oczami. <laughs> Chociaż nie wiem, czy ona ma gwiazdy. Jesteś głodna? Zoe, lecz gwiazdy. Ja nie wiem, na bank nie. Nie mówię, że na bank nie, a nie wiem czemu ja to... No, super. Jesteśmy bez... Ja pierdzielę. Zaraz nas zdegradują, nie? Dobra, to była po prostu masakra. Zbiedziłam totalnie. 3 pacjentów. No, zrobiliśmy im pewnie krzywdę jakąś. Dobra, no co, poczekam tutaj z nią i wrócimy zaraz do domu. No ale słuchajcie, zarobiliśmy 884 i mamy jeden dzień urlopu, także no nie jest źle. Może uda nam się coś kupić tej małej do pokoiku. Tej piwnicy, znając życie, słuchajcie, tego pomieszczenia dla Zoe magicznego nie zrobię. Bo no słuchajcie, ja nie wiem, czemu ta kasa u mnie tak jakoś w tych Simsach się nie trzyma. Nie wiem, nie wiem. Okej. Jesteś głodna, więc wiesz co, myślę, mała tutaj tańczy, widzę, taty jeszcze nie ma. Zoe odebrała, słuchajcie, małą z przedszkola. Chciałabym, żebyś ty zrobiła jakiś obiad. Zrób tutaj, jest 16. Zrób może. Zrób jakiś coś tam tutaj, chickena jakiegoś. A ty, młoda? Ty jeszcze pewnie nie umiesz sikać sama, co? No nie umiesz, ale musisz poczekać.
No weź, miałaś ugotować. Czekaj, coś... Usmacz jajecznicę. A zrobisz też dla małej tą jajecznicę? Wiecie co, ja to może dla pewności... Nie wiem, ile ona zrobi tego żarcia, więc tutaj jakieś kanapki chyba mamy. Nie mamy tu żadnego stolika? Nie mamy. Dobra, postawię tutaj i damy małej, żeby sobie zjadła. Zobaczcie, ej, ona ma migoczący kamień, czyli ona będzie czarownicą. O, no to są, o, zepsuło się. Kurczaki, to tata przyjedzie, to naprawi. Czyli ona będzie czarownicą. Tak, to pasuje, słuchajcie, do drugiego pokolenia, że właśnie ona nie będzie chciała być tą czarownicą, będzie chciała o tym po prostu zapomnieć i w ogóle nie używać magii. I właśnie fajnie mi podpowiedzieliście też, że właśnie, że jak coś się zepsuje, to przecież Zoe może to naprawić magią. Dziękuję bardzo za podpowiedź, bo przyda mi się to, a ja po prostu zapominam o tym, że tak można. Jeszcze tutaj chciałam zobaczyć właśnie zaklęcia, ale nic. Aha, jeszcze możemy te powielanie zrobić, więc pójdziemy sobie... Gdzie ty jesteś? Gdzie masz to jedzenie? Do góry, super. Pójdziemy sobie, myślę, że wykopać tam skałkę i z tej skałki sobie właśnie powielimy to, co zbierzemy. Okej. Super. Będziesz musiała jeszcze małą nauczyć na nocniku siadać. Zoe, denerwujesz mnie z tym zostawianiem ciuchów. Ej, jak nie Lilith w tym... Jestem kochankiem, to Zoe tutaj. No, dziewczyny, gadacie sobie, gadacie. Ty widzę w ogóle w piżamie, chyba byłaś w żłobku, Zoja. Tak, i pójdziesz ją nauczyć korzystać z nocnika, a ona jak sobie pójdzie, ale ona jest ogarnięta, to wiesz co? Jeszcze nie, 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 nie ucz jej. Weź tutaj, jak będziesz szła, to napełnij miskę. Oni wszystkie te talerze tutaj odkładają. Co to jest? Nie, odrzuć propozycję pracy, nie możemy. Czemu ty to odkładasz tutaj? I idź sobie wykopać skałkę. Ty widzę w tym żłobku to cię bardzo dobrze <laughs> się tobą zajęli. Zmień strój, na przykład na taki. I sobie tutaj układaj klocuszki. No, a ty musisz iść tam wykopać tą skałkę. Musiałabyś skorzystać z toalety i wytrzeć tutaj, tak? No idź, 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 kochana. Czekamy za Harem. Nie chcę przeszkadzać, ale doszły mnie słuchy, że jesteś wspaniałą simką. Czy byłabyś... Nie mam hajsu. Dobra. Zabawy ci brakuje. No to wiesz co, przecież sobie chyba pooglądać telewizję, tak mi się wydaje. Albo wiesz co, albo mogłabyś dorwać kota, tylko ja nie wiem, gdzie on jest. Tu jest gdzieś niby, to pewnie pod łóżkiem jest. To poczekamy, aż on <laughs> wyjdzie. Okej, a co tutaj dostałaś? To dostałaś. Aha, i masz brudne lumpy w tym. W kieszeni, spoko.
Chodź, powielisz to sobie powiedzmy 2 razy. Okej. No, Harry zarobił, słuchajcie, 200, no jest zmęczony. Chciałam, żeby napisał książkę. Ej, ten kupę tu robi. Czy ty nie możesz iść na dół, zrobić tej kupy albo do ogrodu? Harry musisz, słuchajcie, spać, bo jest wykończony totalnie. Ona poszła umyć ręce na dwór. Ludzie, przecież tutaj też masz umywalkę. A tutaj tą kołyskę też w sumie mogłabym sprzedać i też będzie kasa, więc sobie to zrobię. Dobra. Ej, kurczę, skasowałam jej. No, 2 razy i weź wytrzyj tą kałużę. A też możesz magią przecież, dobra. I sobie to sprzedamy. 70, 70 i 70. Możesz sobie czytać zielarstwo. Malutka się czuje dobrze i wiecie co? Ja myślę, że ja teraz bym teraz ich położyła spać i byśmy jeszcze poszli raz do tej pracy. Ej, nie, bo ona ma wolne. Ona ma wolne, to może nie, to zostanę. Ja wrócę do Was rano i byśmy sobie gdzieś może pojechali z tą małą, tylko czy ja tutaj mam, o, lojalnego zwierzaka, tylko czy ja tutaj mam jakieś takie parcele, gdzie ona mogłaby coś porobić, kurczę. Nie wiem, czy tutaj są takie place zabaw. Jest w ogóle wyspana na maksa. Dobra, ja wrócę do Was rano, a przez ten czas sobie pomyślę, co możemy porobić. Dobra, kochani, wstajemy. Będziemy, słuchajcie, uczyć małą na nocniczek robić. Ja tutaj te ciuchy mogę je przenieść? Dobra, tamte chyba zaraz będę musiała przenieść. Weź sobie resztki i pooglądaj telewizję. Czy ty idziesz do pracy? Tak, idziesz za 5 godzin, czyli znowu nie napiszesz. Słuchajcie, Łatek zmienił grupę wiekową. I ja, słuchajcie, kurczę, jakie on ma uszy, nie? Dobra, jak on wstanie, to wam pokażę. Nie wiem, dlaczego jeszcze nie, Betty nie zmieniła. O, teraz! Teraz zmienia grupę wiekową. Ciekawa jestem, jak będzie wyglądać, bo tamten ma takie uszy jak po prostu Dumbo w Afryce. Pokaż. O, ty Jezus, ty też masz takie uszole wielkie. Pokaż się. No, takie same mają. Patrzcie, <laughs> takie uszy wielkie, ale śmieszne są. <laughs> O matko, no ale dobra, super, super, ekstra, fajnie. No i słuchajcie, mam pomysł, gdzie się wybierzemy z naszymi dziewczynami, no bo Harry idzie. Ej, miałaś uczyć ją korzystać z tego, ucz ją. Już walnęła w pampersa chyba, tak? No super, wiesz co, Zoe? Ale z ciebie, ej.
Nie myj, już zostaw. Weź, oglądaj sobie tą telewizję. Czekaj, albo kot, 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 kot. Gdzie jest kot? Gdzie jest kot? Gdzie jest kot? Czy on jest na dworze? Tak, tutaj jest, dobra. To chodź, zajmiesz się kotem, bo on też potrzebuje zabawy, towarzystwa, więc możesz tutaj się z nim troszkę pobawić. Dziewczyny się tutaj uczą. Zaraz się, słuchajcie, wybierzemy w jedno fajne miejsce. Znaczy fajne, no dla naszej Zoi chyba, Zoi nie takie fajne, no ale słuchajcie, pieski w ogóle, one chcą na dwór, no ale no to możecie iść przecież. O, wygłoś kazanie o jedzeniu kupy, co? Dobra. Będziesz musiała chyba wykąpać młodą. Weź kąpiel dla Zoja. Ty jak się czujesz? Dobra, już trochę lepiej, to skorzystaj i chciałabym, żebyś... Aha, bo ty musisz czytać książkę, musisz czytać, to chodź sobie tutaj, poczytaj coś w tym czasie. Dobra, i ja do Was wrócę, jak tutaj ogarnę dziewczyny i będziemy już na miejscu, tam gdzie chcę być. Słuchajcie, to co się tu dzieje, te zwierzaki, to jest jakaś masakra, nie? Ja pierdykam. Harry idzie do pracy i ma to w dupce. A my musimy, słuchajcie, masakra. Beza jest głodna, no kurczę, no to niech je, no przecież mają pełne miski, baw się tym wskaźnikiem, przyszły chyba rachunki, o matko boska, znowu będziemy biedni, nie myj tych rąk tam już, zostaw. Beza jest głodna, no to niech przyjdzie zeżreć. Jeszcze, słuchajcie, musiałam wam pokazać, jaki tu jest rozpierdziel, nie? Totalny po prostu. Dobra, kochani, zobaczcie, gdzie nasza Zoe zabrała naszą Zoję. Wiecie, Zoe jest przekonana, że nasza Zoja będzie też czarownicą po niej, także no zabrała ją tutaj, żeby pokazać jej świat magii. Zobaczcie, jak uroczo, żeby pokazać jej świat magii. No ona jest jeszcze malutka, <laughs> więc no tak naprawdę to ona nie wie, że ona nie będzie zainteresowana tutaj byciem czarownicą. Ale chciałabym tutaj, żeby ona jej właśnie troszkę poprawiła humor, troszkę jej, wiecie, jakby opowiedziała o tym, jak ona się, opowiedz historię o tym, jak ona stała się czarownicą, jak musiała dużo pracować na to, żeby być kim jest teraz, no bo ona jest chyba tą najwyższą, tak, ona ma ten najwyższy tutaj, wirtuozką jest, najwyższy ma etap, o tym właśnie, jak musiała walczyć z innymi czarodziejami i czarodziejkami i zdobywać po prostu wszystkie te umiejętności i nowe zaklęcia poznawać. Także chciałabym tutaj jeszcze, żeby dziewczyny Przeszły na iść do Alei Magów, tylko czy ona mi zabierze małą ze sobą? Bo ja bym chciała, żeby... Przestańcie do mnie dzwonić. Czy ty też możesz iść? Tak, idźcie obie do Alei Magów, bo ja bym chciała właśnie, żeby nasza Zoe kupiła coś, wiecie, taką pierwszą rzecz związaną z czarodziejstwem dla naszej Zoe, dla swojej córeczki. Także chodź, podejdź tutaj. Mała jak tutaj przyjdzie, to też sobie podejdzie. Chodź, podejdź tutaj. Okej, mała już jest. Mała jest w ogóle, chce jej się sikać, chce jej się spać. Ona nie jest zainteresowana tym, że matka ją tutaj przyprowadziła. Pójdziemy, bo chciałabym jej kupić jako pierwszą rzecz różdżkę. Różdżkę od... O, zobaczcie, <laughs> kupę w pampersa zrobiła i tyle w temacie. Ona nie chce już tutaj być, ona chce wracać, słuchajcie, do domu. Kupimy jej może właśnie różdżkę... Kupmy jej różdżkę, powiedzmy tą marmurową i możemy jej kupić od naszej Zoe, o, przeklętą lalkę, motylik, lśniąca żaba. Kupmy jej tego motylika. No i ona to dostanie w prezencie. My chyba tak nie możemy po prostu, nie? Dać jej prezentu, ale obejmij ją czule i powiedz, że właśnie to są prezenty dla niej. Od mamusi. Dajmy jej tutaj właśnie tą kulę chowańca i różdżkę. Proszę Cię bardzo, moja droga. No i co? I mała już marudzi, ona jest śpiąca, trzeba ją będzie też niedługo wykąpać, bo walnęła w pampersa. Także zbieramy się, kochani, do domu. Dobra, słuchajcie, położymy naszą małą spać, poczytamy jej na dobranoc. O, Harry awansował, super, otrzymuje 407, edytor tekstu Milton, no i super Harry, ale ty jesteś super facet, chodź ogarniesz się tutaj trochę. My żeśmy uciekli <laughs> troszkę z tego zoo, że tak powiem. Ty byś musiał się może zająć psami, mi się wydaje. Chociaż chciałabym też właśnie, żebyś napisał książkę. Ale dobra, dziewczyny, tutaj chwilkę jeszcze popatrzymy na nie. Ona będzie czytała małej książeczkę i myślę, że w przyszłym odcinku Zoe będzie chciała pokazać małej właśnie, jak eksperymentuje się w kotle. Może pokaże jej właśnie jakieś czary, jak się sprząta czarami, jak się naprawia czarami. Dajcie znać, czy podoba Wam się taki pomysł, który sobie wymyśliłam. Weź tutaj posprzątaj. A możesz przecież magią, hello, zaklęcia czystość. Tak, no i mogłabyś teraz coś w końcu ugotować. A te psiaki, kurczę, mogłyby iść same na dwór, bo one tutaj cały czas stoją. Zrób tutaj na przyjęcie. No i myślę, że w przyszłym odcinku też skoczymy sobie do pracy jeszcze raz i spróbujemy jeszcze raz, słuchajcie, wyleczyć tych ludzi, no bo no szkoda mi ich trochę, trochę nawywijałyśmy tutaj z Zoe.
Weź pogłaszcz. Weź, idź chociaż z jednym na krótki spacer, z tamtym na przykład, dobra? Na szybkości i przyjdziesz i napisałbyś jakąś książkę. Wróć do pisania. O, tygryski nie drzemią czy coś tam. Idź, idź, idź. Dobra, a ja już, słuchajcie, kochani, będę się z Wami żegnać. W kolejnym odcinku pójdziemy sobie do pracy, no i pokażemy tej naszej córce. Boże, zobaczcie, jak pięknie wygląda to danie. Jejku, patrzcie. Coś pięknego. No i pokażemy naszej córce magię. Także dobra, kochani, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!